Jeżeli zgodzimy się, żeby w jakimś terenie zamieszkało więcej mieszkańców, bo taki jest plan miasta, to czy są przewidziane dla tych mieszkańców wyjazdy, dojazdy, rozjazdy? Gdzie jest przewidziana kolejna szkoła, bo ta szkoła ma 850 uczniów, jest Orlik, ale gdzie jest jakiś przewidziany dom kultury? Skoro zapraszamy mieszkańców do Płaszowa, skoro zapraszamy tutaj i czy dlatego w ogóle rejonu dzielnicy 13, bo ona była taka trochę przemysłowa na niby obrzeżach miasta, a między wysoką zabudową, bo tak mniej więcej i tutaj Płaszów i Podgórze, to wszystko było takie niskie i dużo przemysłówki było tutaj. Jeżeli zapraszamy, jeżeli coś proponujemy tutaj, żeby mieszkańcy zamieszkali, to dlaczego nie robimy i w studium nie ma zabezpieczeń? Gdzie na przykład powstanie następna szkoła? W jakim miejscu? Jeżeli są tereny prywatne albo są tereny miejskie, które są dzierżawione i za chwilę będą terenami prywatnymi, gdzie miasto rezerwuje sobie miejsce? Ja nie mówię, że dzisiaj postawi szkołę, bo nie ma funduszy, ale w pewnym momencie będzie trzeba kolejne przedszkole, może basen nam zrobić, bo mieszkamy w rejonie, gdzie dużo mieszkańców i byłoby... Zapraszamy mieszkańców, ci mieszkańcy będą płacić podatki. Jeżeli jest to nowy blok, to są ludzie prężni, młodzi, którzy płacą podatki. I teraz tak, zapraszamy, niech płacą podatki, niech leje się do miasta kasa, a miasto od wszystkiego umywa ręce. Nie zabezpiecza nic dla nas i nie robi nic w tym kierunku. Dobrze, bloki, to, że w Płaszowie miały powstać bloki, my wiemy, niewysokie, bo nikt nie mówi o wysokich między jednorodzinnymi. Jest dość terenów, gdzie są tereny poprzemysłowe i może powstać osiedle samych wieżowców. I tam też ludziom trzeba zabezpieczyć. Jeżeli zapraszamy, to dlaczego miasto nie rezerwuje miejsca na parking? Dobrze, dzisiaj go nie ma, ale kiedyś Rada Dzielnicy będzie mieć miejsce. A tu jest blok koło bloku, 4 metry od jednej granicy do drugiej i nie ma miejsca, choćby nawet nie wiem, kto chciał. A oczywiście nowi mieszkańcy, nie obrażając ich, są kompletnie bezmyślni, jeżeli chodzi o teren zalewowy, bo ja ostatnio z radnym dzielnicy rozmawiałam, który twierdził, że jego kolega kupił mieszkanie na ulicy Myśliwskiej w tym bloku i kompletnie nie miał zielonego pojęcia, że tam w 2010 była powódź, dosłownie 100 metrów dalej płynęła wielka rzeka.
Dziesiąty. Ale kto wydaje zezwolenia na zalewowe?
Ale nie interesują się ci ludzie nowo zamieszkujący. On kupuje mieszkanie, cały szczęśliwy. Potem jest tak, a szkoła, aha, a parking, aha, pani też kupiła tutaj z Lipskiej mieszkanie, prawda?
Tak.
Czy pani się zastanawiała, jak będzie parkować? Nie, pani miała parking pod blokiem jakąś określoną ilość. Po czym się okazało, że dobudowali 5 bloków. Przedtem no, był taki standard u nas, że każdy miał jeden samochód, teraz każdy praktycznie ma 2 samochody.
Tak. Tak.
Jak nie 3, bo jak dziecko jest dorosłe w domu, to ma trzeci.
Tak.
Gdzie tutaj w tym planie są przewidziane pewne strefy nienaruszalne? Skoro mieszka, nie wiem, 50 tysięcy mieszkańców, czy 20 tysięcy mieszkańców, czy ile, to na tym terenie ma być procentowo tyle zieleni, procentowo jakaś szkoła, przychodnia może nowa by się przydała, a nie jak ostatnio usłyszeliśmy, że w Płaszowie jest ta przychodnia, ona jest prywatna, bo jak teraz większość przychodni, parkingu koło niej nie ma, buduje się plac zabaw, chociaż na samym skrzyżowaniu to nie jest wielkie szczęście, Ale powiedzieli, że parkingu tam nie może być, bo to jest prywatna przychodnia. Ale ludzie zwykli przychodzą do tej prywatnej przychodni. Przecież większość mieszkańców się nie zapisze gdzieś tam do przychodni na drugi koniec Krakowa, tylko szuka swojej najbliższej, w najbliższym rejonie. Tam, gdzie od lat chodzi, czy tam, gdzie ma najbliżej. A do przychodni najczęściej chodzą mamy z małymi dziećmi i starsi ludzie,
Nie ma gdzie zaparkować.
których trzeba podwieźć. I tu nic nie jest zabezpieczone. W tym planie, co pan mówił, to nie ma takich zabezpieczeń, żebyśmy mieli gwarancję, że skoro będzie tyle mieszkańców, to zostanie nam tyle. Nie, jak się zmieści blok na Koszykarskiej, to się zmieści.
To jeszcze jeden. Tak.
A jak się zmieści po drugiej stronie, to się zmieści.
Chodnikiem przedzielimy i będziemy mieszkać.
Nie ma czegoś takiego jak zabezpieczenia dla nas.
Proszę Panią, jeszcze powiem jeszcze więcej. Stanowisko urzędu jest takie, urzędu, że jeżeli teren, jeżeli Państwo mieli tam taką sytuację na Myśliwskiej, to samo jest na Koszykarskiej. Jeżeli jest zacienienie budynku niezgodne z przepisami, to nie urząd jest stroną, która powinna dojść tego, tylko mieszkaniec powinien dojść tego. To jest też ta
To jest teoria, ale my teraz gwarancję potrzebujemy.
Ale ja mówię tylko, że to jest po stronie mieszkańca udowodnić, że ma rację. Gdzie w zasadzie powinno być odwrotnie, że to urząd po informacji, że jest zacienienie, powinien zbadać po raz drugi albo dać innemu.
Absurdem.
Znaczy powiem wam co, problem polega
To
Urzędnicy pracują dla
na tym, że nasze
znaczy ja...
nas, a my mamy jeszcze ich robotę
finanse nigdy nie
Tak.
odwalać.
przekroczą finansów dewelopera. Jeżeli nawet nas stać na adwokata, to my, ten zwykły szary człowiek
Tak, no właśnie ja do tego zmierzam.
Ale nie ma szans.
nigdy nie przekroczy tych kwot dewelopera, on sobie w koszty rzuci 100 tysięcy tam garzy dla adwokata.
No oczywiście. Dokładnie. Tak. Tak.
I my w tym momencie jesteśmy zawsze na straconej pozycji, ale tu właśnie miasto powinno bronić mieszkańców.
Ale to jest jedna sprawa. Druga sprawa, oczywiście
Tak, oczywiście.
A miasto broni deweloperów, daje im wolną rękę.
Tego... Tak.
No
Bo miasto by chciało jak najwięcej sprzedać, żeby miało pieniądze, rozumiemy.
to zawsze tak jest.
Tak, ale nie.
Tego nie zatrzymamy, taki jest interes. Ale druga sprawa szkoły to ja powiem w ten sposób jeszcze, że no nie ma się kto bronić, ale powiem, bo Państwo pewnie wiedzą, że jestem w klubie, który był za tym, żeby nie likwidować szkół. Natomiast jest, jak Pani może wie, jest tendencja w drugą stronę, żeby nie budować szkół, tylko likwidować szkoły.
Tak, tak.
no tak, no ale
I właśnie do tego zmierzam. W związku z tym, no właśnie, no proszę Państwa, są, ja tak mówię, no, mówi się, że to są oszczędności, no bo szkoły dużo pożerają pieniędzy na pewno budżetowych, ale to nie można kosztem dzieci na przykład robić oszczędności, bo są granice.
co my do Śródmieścia będziemy chodzić? Poza tym ja mówię o tym, że niekoniecznie dzisiaj, ale żeby teren był zarezerwowany, że tam jest przewidziany teren na szkołę, że nie może być tak, że dzisiaj wszystko wysprzedajemy, wszystko pozwoli zabudować, a potem nawet nie ma gdzie tej szkoły postawić.
A później nie ma.
Proszę Panią, myśmy zrobili taki ruch w tej kadencji, że złożyliśmy poprawkę, to jest taki przykład, złożyliśmy to poprawkę, to zresztą kolega siedzi na sali, ze Złocienia, O to, żeby powstał żłobek.
Mhm.
Dlatego, że przedszkole jest tematem...
No, o czym pewien, nie ma nic.
Kolega niech nie trzyma ręki, bo widzimy to, <laughs> bo go będzie bolało. Więc jak skończę, odpowiem, dobra?
Chciałem odpowiedzieć po prostu.
No ale ja chciałem też wyjaśnić. I złożona została poprawka, która umożliwiła, że po 20 latach powstał pierwszy żłobek w Krakowie. Od 20 lat nie było żadnego żłobka. Udało się
Polityka prorodzinna.
złożyć nam poprawkę, którą prezydent przyjął, a jeszcze po drodze załapaliśmy się na program rządowy, który połowę pieniędzy rzucił na żłobki, ale tylko Kraków skorzystał z tego dobrodziejstwa, bo reszta gmin nie miała wkładu własnego. I dzięki temu powstał żłobek, ale na terenie prywatnym, czyli miasto wykupiło budynek razem z gruntem, bo nie ma tam miasto własności i powstał żłobek.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście mieliśmy plan, kolega zresztą miał kolega plan dalszy, żeby w sąsiednim budynku powstało przedszkole, bo tam jest, to jest młode osiedle Żłocień, tam jest 5000 mieszkańców, w związku z tym jest to enklawa zamknięta, trudna komunikacja z resztą Krakowa, więc tam wydawało nam się, że to jest po prostu miejsce, gdzie faktycznie powinien w pierwszej kolejności żłobek i przedszkole powstać.
Tak.
I taka sama droga ewentualnie może być szkół, że jeżeli jest potrzeba, no bo też miasto ma teraz, pani prezydent, ta, która była dotychczas, ona chciała nam udowodnić, że pewne budynki są niepotrzebne. Właśnie wypróżniając, robiąc różne sztuczne takie zawirowania finansowe, żeby zniszczyć szkołę i udowodnić, że ona po prostu powinna być zamknięta, a budynek sprzedany.
Mm.
Czyli w drugą stronę niż pani mówi, że kupować po to, żeby stworzyć szkołę.
Znaczy zabezpieczyć teren, że ten teren nie może podejść pod żadną
No ale
No okej,
inną zabudowę.
to czyli pan daje taką sugestię, że urzędnik praktycznie za nic nie odpowiada.
szukają.
On za nic nie odpowiada.
No to
Robi sobie co chce.
czasem są decyzje polityczne i na to nie mamy wpływu.
No tak, no ale jeżeli taki plan, to musi być polityczny, nie może być bardziej ludzki.
Pan Jacek, radny dzielnicy.
Znaczy, chciałem się nie odzywać, jestem jako gość tutaj, chciałem się nie odzywać, natomiast tutaj, żeby Pani Renato troszeczkę uspokoić i powiedzieć odnośnie tych przedszkoli i tego terenu zielonego, jakby pan, panie Piotrze, troszeczkę mógł zmniejszyć tą mapkę. Proszę Państwa, może nie wszystkim wiem, ale cały ten teren i wszystkie tereny gminne, które są na terenie Płaszowa, w większości zostały zachowane jako zieleń urządzona. Pomijam te enklawy oczywiście, o których mówimy, gdzie są działki, to ci, co wiedzą, to wiedzą, gdzie są działki.
A.
Natomiast w samym środku mamy ZU, to jest ulica Myśliwska, przy szkole i Lasówka. Mamy, proszę Państwa, już od paru lat teren z prawomocnym pozwoleniem na budowę na 8-hektarowej działce na park.
Mhm.
Problem jest jeden. Pieniądze. Tych pieniędzy, bo tutaj się mówi dzielnica. Ani dzielnica, proszę Państwa, nie da pieniędzy na parkingi, ani dzielnica nie jest w stanie wybudować parku za powiedzmy 10 milionów złotych. To są ogromne koszty. Natomiast teren jest przeznaczony pod to, częściowo jest naprzeciwko szkoły, częściowo jest realizowany, w tej chwili też będzie realizowany naprzeciwko szkoły z pieniędzy dzielnicy między innymi parking na wprost przedszkola, w tej enklawie przy Myśliwskiej, ale on jest jakby dopełnieniem i kontynuacją też miejscowego planu, projektu planu Ogród Płaszów, bo gdybyśmy nie dali tych pieniędzy na ten parking, to pozwolenie na budowę by wygasło i trzeba by wstrzymać całą procedurę od początku. Więc dzielnica wydała te środki, żeby utrzymać pozwolenie na budowę. Jeżeli chodzi o szkołę, no tak się składa, że 3 lata temu reaktywowaliśmy z powrotem szkołę podstawową na ulicy Goszczyńskiego. Myślę, że pani Renata wie, gdzie ta szkoła jest, gdzie ten budynek jest.
No właśnie zastanawiam się, czy jest ze Myśliwskiej bądź na Goszczyńskiej.
Proszę Państwa, na dzień dzisiejszy mamy sytuację taką, że 2 lata temu, jak wyszła nowa pani prezydent, to chciała do prokuratury podawać tych, którzy reaktywowali to przedszkole, ponieważ to było chore, niepotrzebne.
Tak, tak nas. Jest tam. Jest na Goszczyńskiego.
Statystycznie tak wychodziło. Dzisiaj i w pierwszym roku próbowaliśmy tam rodziców przekonać, żeby poszli, poszło tylko 12 osób. Na szczęście ówczesna pani prezydent i ówczesny pan dyrektor Wydziału Edukacji zgodzili się na otworzenie mimo tak małej ilości tej szkoły podstawowej. W tym roku mamy nabór już do pierwszej klasy, a pierwsza, która wtedy była, wchodzi do czwartej klasy. Mamy już 24 osoby w klasie pierwszej. Dodatkowo od 1 września w tym budynku przy ulicy Goszczyńskiego powstaje przedszkole trzyoddziałowe, czyli na 75 miejsc dodatkowo. Jak Państwo pewnie też wiecie, został wyremontowany dach na Saskiej, w budynku starego przedszkola na wprost kościoła. W przyszłym roku powinien się skończyć docelowy remont elewacji plus remont środka z poddaszem i tam powstanie dodatkowo około 90 do 100 nowych miejsc dla dzieci przedszkolnych. Myślę, że biorąc pod uwagę, że też jest niż demograficzny, bo cały czas też przynajmniej rozmawiam z tego co wiem, na Myśliwskiej już w szkole się martwią, że mają mniej dzieci niż mieli przedtem. Zaczyna się rywalizacja, z czego powiem szczerze, cieszę się, bo szkoły zaczęły rywalizować między sobą o to, że wiedzą dzisiaj, że jak mają ucznia, to są. Jak nie mają ucznia, to mają problem i jest mniej etatów. Więc tutaj jest też ten pozytywny aspekt. A jeżeli chodzi o tereny też potencjalne, nawet o ten basen, Panie Piotrze, gdyby Pan był uprzejmy powiększyć tą mapę w rejon Małego Płaszowa przy kościele.
Na prost Lipskiej, proszę Państwa, mamy takie U, jak Państwo widzicie, przy ZU, na prost ten. W tym momencie mamy tam Orlika. Ten teren na wniosek dzielnicy został przeznaczony na U. Było to jako ZU, ale jest jako U z dopuszczeniem funkcji sportowej, parku, jak i potencjalnej hali sportowej, jak i ewentualnego basenu. Miejmy świadomość, tylko żebyśmy też nie przywiązali się do tego, że to nie jest temat, proszę Państwa, który zostanie zrealizowany za 2, 3 czy 5 lat. Ale studium, to co pan Włodek pewnie tutaj może nie dopowiedział, jest to dokument, który może być na najbliższe 20 lat, a może nawet 30 lat. Więc jest naprawdę ważnym elementem i to, co kolega tutaj mówił, na pewno trzeba wgłębić się we wszystkie zapisy w tym studium i popatrzeć potencjalne, co chcielibyśmy, czy co widzielibyśmy. Natomiast patrząc na ten teren, na ten obszar, wydaje mi się, że tej zieleni naprawdę jest sporo. Trudno, proszę Państwa, robić zieleń na działkach prywatnych, bo tu jest konflikt interesów. Każdy, kto ma działkę, no nie pozwoli sobie prywatną, nie pozwoli sobie na to, żeby miasto mu zrobiło tam zieleń.
No właśnie jest problem.
Natomiast, proszę Państwa,
Bo miasto chce zrobić działkę.
Chwileczkę.
Tylko to ratujmy tej zieleni.
ale oczywiście, że chce zrobić, bo zostawia na różnych terenach, zostawia zieleń. Oczywiście, że zostawia.
Ale jaką zieleń? Samosiewki, które były niestety z drzew, które były nieutrzymywane przez miasto na Krzemionkach?
Proszę Panią, ale proszę Panią, ja rozumiem, ja teraz się odnoszę do tego elementu, o który Państwo pytali.
No ale nawiązał pan do tematu, którym ja jestem zainteresowana.
To mówię, każdy, ale widzi Pani, każdy, tu jest konflikt interesów. Właściciel, który ma teren, chciałby, żeby teren mógł zainwestować. To jest tak jak z tym blokiem przy koszykarskiej. Ja kiedyś powiedziałem na spotkaniu, że jedną z form, żeby nie dopuścić do tego, żeby budowały się te wielkie zabudowy, które powstały, nad czym ubolewam, że powstało 36 metrów, bo jako Rada wnioskowaliśmy i w pierwotnym planie było 18 i to Komisja Miejska, Komisja Rady Miasta Krakowa, proszę?
Planowania. Planowania. Komisja planowania.
Komisja Planowania Rady Miasta Krakowa złożyła swoją uwagę, podnosząc z 18 do 36, chociaż projektanci zaproponowali 18 i 25?
24.
Ale pierwotnie, ale 24, a 36 to też jest kolosalna różnica.
Albo 4, 24.
Rada Dzielnicy złożyła wniosek o 18 metrów i potem...
Panie Robi, pan dokończy Rada Dzielnicy.
Damy panu Jackowi dokończyć, bo żeby też nie
To jest pani zdanie. To jest pani zdanie. Natomiast ja mówię dalej. I Rada Miasta podjęła na nieszczęście taką uchwałę, że mamy plan, jeżeli chodzi o Myślicką, taki jaki mamy. Natomiast to, co zawsze powtarzam, i to, co mówiłem, najlepszą formą, żeby po sąsiedzku nie wybudował się blok, to jest nie sprzedać tej działki. No przecież na Koszykarskiej ktoś sprzedał tą działkę, tak?
Gdyby ktoś jej nie sprzedał, nie wiem, właściciel, który ją miał, pewnie wybudowałby może coś mniejszego, może by miał ogródek. Proszę Państwa, mówię, zawsze jest konflikt interesów. Natomiast, tak jak mówię, w odpowiedzi, bo nie chcę się tutaj rozwodzić nad innymi tematami, większość działek gminnych na tym terenie zostało przeznaczonych i jest przeznaczonych pod park, bo nawet nad tym U, ten teren zielony, gdzie częściowo nie są działki, nawet przechodzi przez działki prywatne. Też wnioskowaliśmy o to, żeby był teren zielony, żeby zabezpieczyć tych mieszkańców, którzy tam przychodzą. Ja, proszę Państwa, też wolałbym może, jestem mieszkańcem od 40 lat, bo od zawsze tam mieszkam. I pamiętam Płaszów, gdzie był 1,5 tysiąca, 2 tysiące mieszkańców. W tej chwili jest 10-12 tysięcy. Może za kilka lat będziemy mieć 20-25 i będziemy mieć coraz więcej problemów. I też czasem z przerażeniem patrzę na to, co się dzieje. Dziękuję.